Drugi pokój toruński z tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku posiadał ogromne znaczenie polityczne dla rozwoju korony Królestwa Polskiego w wieku piętnastym, ale również znalazł odzwierciedlenie w malarstwie. W malarstwie historycznym, a autorem a obrazu sporych rozmiarów sześć czterdzieści na cztery pięćdziesiąt był poznański artysta Marian Jaroczyński. I ten obraz, umieszczony obecnie w sali wielkiej Ratusza Staromiejskiego w Toruniu, będzie stanowił tło dla naszej opowieści o bohaterach wydarzeń, które miały mieć miejsce w toruńskim dworze Artusa. Skąd ten obraz wziął się w Toruniu? I czym w ogóle ten obraz był, jaki charakter posiadał? Poza ogromnymi rozmiarami ważne jest to, że wpisywał się w tendencję malarstwa historycznego. Takiego, jakie reprezentowały wielkie płótna Jana Matejki w stylu Bitwa pod Grunwaldem czy Hołd Pruski. Również Marian Jaroczyński, no polski patriota, ale również artysta e, działający, pracujący, żyjący w zaborze pruskim, zdecydował się w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym na wykonanie takiego wielkiego płótna. Jego praca trwała kilka lat, a efekt można było dostrzec dopiero w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim. Obraz swój przekazał Poznańskiemu Towarzystwu Przyjaciół Nauk, ale ze względu na brak przestrzeni do ekspozycji obraz znajdował się w magazynach towarzystwa. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, już w wolnej drugiej Rzeczypospolitej, w końcówce jej istnienia, obraz znalazł się w Toruniu i tu został um, zaadoptowany do wnętrz ratusza, dworu Artusa, aby wylądować ostatecznie w sali mieszczańskiej Ratusza Staromiejskiego. I chciałbym zwrócić uwagę, patrząc na tę zdigitalizowaną formułę obrazu, adekwatną dla naszych audycji, kto został przedstawiony, jak przedstawione zostały postaci i dlaczego tak się stało. Zwrócimy również uwagę na jeden bardzo ważny, charakterystyczny anachronizm, który pojawił się pod pędzlem artysty. I przyjrzyjmy się obrazowi. Widać tutaj scenę, w której centralną część sali zajmuje stół zaścielony zielonym płótnem. Na stole znajduje się dokument traktatu drugiego pokoju toruńskiego. Po prawej stronie od tego stołu znajdują się postaci krzyżaków. Na pierwszym planie wielki mistrz zakonu Ludwig von Ellrichshausen, który, jak widzimy, trzyma pióro w dłoni, ale wzdraga się przed złożeniem swojego podpisu na dokumencie traktatowym. Natomiast za nim, w takim kontrapoście, z jedną nogą wysuniętą do przodu, znajduje się wielki marszałek zakonu, Reuss von Plauen, który, jak widać, już spasował. Wie, że wojna trzynastoletnia przez stronę krzyżacką została przegrana. Nie ma już przecież hełmu na głowie, nie ma oręża, którym mógłby wymachiwać dookoła siebie. Zdjął już rękawice. A więc on już rzeczywiście zdecydował się na to, aby poprzeć akt uwierzytelnienia traktatu pokojowego. Dowodem na to ma być w takiej projekcji Mariana Jaroczyńskiego, przypominam, również chorągiew krzyżacka, która znajduje się już na podłodze. A więc to znaczy, że krzyżacy już spasowali, już się poddają. No i wobec tego wielki mistrz nie ma nic innego do zrobienia, jak tylko złożenie tego podpisu. Kto reprezentuje stronę polską? Stronę polską reprezentuje umieszczony na podwyższeniu, siedzący na tronie w czerwonej sukni, z gronostajową narzutą król Kazimierz Jagiellończyk. Oczywiście w towarzystwie licznych notabli, urzędników, rycerzy. Poniżej tronu królewskiego znajduje się sylwetka Jana Długosza, który za chwilę będzie zbierał notatki dla swoich kronik, czyli roczników sławnego Królestwa Polskiego, aby opisywać te wspaniałe z punktu widzenia państwa polskiego wydarzenia.
Ważną postacią, również centralną, w czerwonej szacie został przedstawiony rozjemca w sporze polsko-krzyżackim, Rudolf von Riedesheim, który był legatem papieskim na te obrady, na te rozmowy, które odbywały się w dworze Artusa. I on oczywiście wznosi modły do nieba, aby nie tylko litera, ale również duch traktatu zostały zrealizowane. Więc cała kompozycja, zdaniem Jaroczyńskiego, ma napawać polskich odbiorców, widzów do delektowania się przewagą strony polskiej, jej dumą, jej absolutną dominacją nad Krzyżakami, którzy nie chcą, ale są zobligowani tak naprawdę przez realne wydarzenia wojenne i polityczne do złożenia tego podpisu. I teraz właśnie ten anachronizm, bowiem proszę zwrócić uwagę na to, że pióro trzymane w dłoni Ludwisia von Elixhausena ma znamionować, że jest to człowiek bardzo światły, człowiek, który nie tylko włada mieczem, ale również i piórem. Anachronizm polega na tym, że dokumenty średniowieczne nie były sygnowane podpisami. Tę funkcję pełniły przecież pieczęcie, które przykładano, odciskano na paskach pergaminowych, które zwisały z dokumentu traktatowego. Więc ten anachronizm pozwala nam spojrzeć na kwestię no, niepełnej wiedzy artysty, malarza, na kwestie, na sprawy, które dotyczą średniowiecznego sposobu zawierania traktatów, ale również małej chyba niestety wiedzy na temat jednego z głównych bohaterów, który być może, zdaniem niektórych historyków, mógł być przecież analfabetą. Więc raczej to trzymanie tego piórka w dłoni wielkiego mistrza niespecjalnie dobrze wpisuje się w naszą wiedzę. Więc warto tę wiedzę zawsze drążyć, sprawdzać, aby można było wystawić jak najlepszy owoc z tej wiedzy, między innymi w postaci choćby obrazu. Dziękuję bardzo.